Dobrze. Dam, dam, dam. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Nitek. Ci, co siedzą na streamie w chwili obecnej, wiedzą o tym, ci, co nie, to też wiedzą, bo właśnie się przedstawiłem. Przepraszam, wysadziłem wam jednak uszy. Już to poprawiam. Kurczaki, no. Zgubiłem guziki. <laughs> Fez, gdzie to jest? Jezu, tam jakieś już w ogóle dinozaury chodzą, a ja jeszcze...
Ég man eftir hljóðinu þegar viðurinn splundraðist, ýlfrinu í vindinum og ölduskellunum í andliti mínu. Húð mín fraus úr kulda sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sökk. Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálf ránar við mér.
Co ja narobiłem? Kurde, poczekajcie, wyjdziemy z tej gry i zaczniemy jeszcze raz. <laughs> Bo kurwa, oczywiście tak. Tak, nie ma tej, muszę napisać tak, nie ma tej gry na streamie, nie ma tej gry na hitboxie. Jotun. Jotun, teraz grane, Jotun pewnie nie ma. Chyba że ktoś jednak dodał. Nie, oczywiście, że nie ma. Live show. Słuchaj, w ogóle, żeby trafić do mnie na tego streama, to naprawdę trzeba oglądać chyba YouTube'a. Jedziemy jeszcze raz, intro. <laughs>
Hljóðinu þegar viðurinn splundraðist, ýlfrinu í vindinum og ölduskellunum í andliti mínu. Húð mín fraus úr kulda sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sökk. Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálfgegnsætt net ránar við mér. Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins. Dauðinn var kominn til að sækja mig. Baráttuvilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína. Myrkrið kom, en þegar ég vaknaði var ég ekki í höll þangs og beina, heldur í kyrrð og þögn.
A, wiesz co, Dziobak, ten... Nie, nie skończyliśmy w Zombie Vikings, tylko Zombie Vikings miał lekkie problemy wydajnościowe i oni tam ostro łatali, więc ja pomyślałem, że poczekam po prostu, aż to spatchują. Poza tym wysłałem pada do konsoli do reklamacji, więc <laughs> na razie mam tylko jednego, a także przez najbliższe dwa tygodnie na pewno nic w dualu nie zagramy na konsoli, więc, więc to odpada. Okej. Dobrze, jakiś tutaj fest zanimowany drzewka. Zobaczmy, z czym mamy tutaj do czynienia. Okej. Tak, z tego co się zorientowaliśmy wcześniej po tej becie, którą kiedyś tam włączyłem.
To to chyba nie ma przełożenia, bo to nie jest beta.
Yggdrasil, tenging hinna nýju heima, gullfallegur.
Okej, chciałem powiedzieć w sensie, że tutaj jest chyba jeden na jeden, ale nie wiadomo, bo to w sumie beta była jakiś taki dziwny level. Zobaczymy, z czym się je tą grę. Wygląda fest fajnie, jakoś tak, jakoś tak potrafi zachwycić z czapy, tak. To może mnie zachwyca to przejście teraz, ale, ale jest, ale jest okej. Kurhan! Jotunheim! <laughs> O!
Í hverju borði þarf að finna eina rúnu. Þegar hún hefur verið fundin ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í Ginnungagap.
Oh yeah! Oh yeah! Zaorałem jakieś drewno. Włącz pauzę, żeby zobaczyć mapę. Okej, Kurhan. Dobra, my jesteśmy gdzieś chyba tutaj na dole pewnie. Okej. Let's see. Hmm, jakieś niebieskie kwiatki. U, otworzyły się. Hmm, co to? O, ba, ba, ba! Jakieś spory mi tutaj latają. No, do niebieskiego kwiatka. O, o. O, o. Coś się dzieje w ogóle? Czy ja tylko panikuję na wyrost? Nie wiem, coś się panik... O, coś tu jest. O, znaleźliśmy runę. Okej. Mamy zebrane kwiatki. Może jakąś ochronę dają te kwiatki, bo jak na razie nic się nie stało. Dobra. Idziemy po ścieżynce. A wiecie co, to nie przycisk, to nie jakiś standardowy przycisk się stentegował, tylko e, chyba najmniej używany przycisk od wciskania touchpada. E, I tak zaczął się dziać to samo, co kiedyś reklamowałem, jako tam chyba trigger się zepsuł, to właśnie się zaczęło z touchpadem coś dziać. Okej. Okej. Okay. Patrzy na mnie.
Hinn helgi Mímisbrunnur, þar sem ég fórnaði auga mínu, mun endurnýja bæði líf þitt og krafta.
Okej. Healing Station tak zwane, dobrze. Jakieś rolki widzę są. Triggery tu się nie działają. Przepraszam, okej, mamy tutaj jeszcze dwie runy, dobra. Idziemy.
Okej. Fest. Chocia! Ha! O! Wstałem! Faktycznie na pierwszej mapie nie, nie będzie łatwo zginąć. Nie, nie będzie. O kurde, co się dzieje? Ja tu biję jedno i wyrasta tego z pięć. Dawaj, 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 dawaj. O shit. Strasznie dużo nabierasz, tam długo ci to schodzi. Żeby moc nabrać. O kurde. O kurde, dostałem. Jestem lekko przybity. Ups, dobra, nieważne. Ups, ups. Dobra. Jest okejka. Dobra, mamy drugi run. Drugą runę. O! <laughs> Fest. Właśnie tutaj nordycki ogrodnik. In action. Yeah. Ciachaj, hadzia. <laughs> Fest, spoko. Wow, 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 wow. Ty tam se trzymaj te swoje gałązki przy sobie, proszę. Dobra. Chycz. Strasznie długo to trwa w ogóle. Czemu? Może to jest jakieś tak... Nie no, to tak długo trwa po prostu, tak się długo zbiera. Dobra, roślinki. Roślinki, powiem wam, że nic nie robią. Nie odnawiają mi ani energii. Ale to może mi odnowi.
Mér hlotnast heilun goðanna. Heill sé þér Frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku.
A powiem wam, że dreszcze mnie przeszły. Nie, nieźle, okej. Kwiatuszki. Dobra, to jest ścieżynka. Roluj. O, zatrułem się. Shit, dobra, ale to chyba... O, a dobra, wiem gdzie jesteśmy. Fuck. Zatruty jestem, jestem zatruty, lecz mnie, roślinko. Shit. A wtedy jakoś żeśmy to przeszli, a teraz jakoś już się nie dało. O Jezu, pewnie przy tych rolkach więcej powietrza wdycham. Dobra, jestem uzdrowiony, idziemy. Tu żeśmy byli, ja wiem, że żeśmy tu byli. O nie.
Máttur dísanna ætti að rjúfa innsigli grafhýsisins.
Moc Dis zniszczy pieczęć kurhanu. Dobra, gdzie my jesteśmy teraz? A, w ogóle ta mapa jest taka, że nie pokazuje, gdzie ja jestem. Dobra, do góry.
Okej. No weźcie, przestańcie mi tutaj tymi gazami. O! Gdzieś polazłem. Dobra. To nie tam. Okej. Okay. O! Ociekające żywicą drzewa patrzyły na mnie w, w ciszy. Okej. Ale jak tutaj jest ten posąg, to zgubiłem właśnie drogę. Czekajcie, jak tu jest ten posąg... <gasps> Tutaj! To muszę iść na dół. Dobra, ale zobaczmy, to jakaś tajna ścieżka. Ty, ten posąg tutaj był wcześniej, tylko ja go przegapiłem. <laughs> Nie! Sekret! Oh yeah! Złote Apple. Idun przedłuża twe życie. Okej, wydłużyliśmy sobie pasek.
Á ferðum þínum mun Iðunn, verndari gullnu eplanna og eilífrar æsku, aðstoða þig. Finndu ávexti hennar til að lengja líf þitt.
No. No dobra, nieźle. Czekajcie, sprawdzimy sobie. Dobra, musimy iść tutaj na dół. Kurczę, to akurat jest takie, takie se trochę. Te zasłonięte ścieżki, ale niech będzie. O nie, zatrułem się! O nie, o nie, o nie, jest! O Jezu, ale mam mało energii. Gdzie jest ten koleś, który się marszczy w wodzie? Szybko. <laughs> Jakiś fajny Walkirii. No, no, no. O Jezu! O Jezu! Purchawy! Resztki energii! O! Dobrze. Dobra, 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 ale gdzie jest ten koleś leżący?
Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug.
Dobra, dobra, najpierw marszczący się Fredek. Bo tam mi ma zdrowia trochę dodać. Yeah. Dzień dobry. Poproszę tutaj full hapce. Dzień dobry, proszę tutaj. Naciskam panu stopami moimi pięknymi. Yeah, coś się dzieje? Czemu jakaś energia na dole się pojawiła? No dajże mi energię. Serio mam iść z takim paskiem energii na nie wiadomo co? Ha, nie chcę. Chyba wyssałem mu za dużo wody poprzednim razem. O kurczaki! Okej, nie spodziewałem się. To jakiś Leoncio jest w ogóle bossu. To jest bossu? Bo to jest jego pasek energii. Chodź tu. <laughs> Hopie, ja cię z tymi paskiem energii pokonam, to będzie śmiesznie. Może to się da użyć jakiś, bo mam tam super moc jakąś. Ale nie wiem, jak jej użyć. A, kółkiem! Dobra! Yeah, uzdrowiłem się. Dobra. Chodź tutaj. Muszę ci przystrzyć te twoje brwi świecące na zielono. On rośnie. Ty, on rośnie! On się wkurza i rośnie. I... O kurczaki! O kurczaki! Ale mnie jedzie z dzidy. O fuck. Dobra. Jeszcze jedno. Shit. Wszystkie moce zużyłem. Mhm. Dobra. Nie fajnie. <laughs> Dobre tam suple wciągasz. Na ofie. Dobra, dobra. Mi tam gacie ledwo na kolanie wiszą. O kurde! Ale mnie zaorał. <laughs> I coraz mniej energii mu zabieram w ogóle. O nie! O. No, weź go! Bigo w stopę, bigo! Yeah! Spadł na mnie.
Megi þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið.
A że to do niego druga śmierć. Myślałem, że do mnie. Dobra, wchodzimy do kurhana. Okej. Na potęgę posępnego czerepu.
Þú hefur fundið rúnu jarðar, skógarjötunsins sem myndar heild með náttúrunni. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Idziemy. Kurde, nie mam zdrowia w ogóle. Okej, okay. Jakąś jedną runę znaleźliśmy. Myślałem, że te małe to były już runy, a to chyba jednak nie. Otchłań. A, bo tam mogłem eksplorować dalej. Ja bym potrzebował zdrowia sobie naładować trochę, wiecie?
Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðsvegar um ríkin. Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum.
Okej. Dobra, czy coś tutaj ciekawego wyniknie z tego? Nie. Chyba jeszcze nie. O! Chyba jednak tak. Okej. Ja bez tego zdrowia tam idę? <laughs> Odważnie fest. Zieran. Jest!
Jörð, rún uppskeru, frjósemi og jarðar.
Dzięki. Dzięki, dziadziu. High five. Odnowił mi też te magiczne czary. <laughs> Czary w sensie odnawiające zdrowie. Okej. A to co? Okej, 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 okej. Co się wkurwia? <laughs> Ja mam cię tam coś tak jest, tak? <laughs> Na pewno, na pewno. No, no, no. No, super. To w co ja mam cię tutaj? W brzucha mam pewnie ci w pępucha tutaj zasadzić aksa. Idziemy. O, ale, ale ci tego H P zeszło naprawdę. <laughs> Szaleństwo. Oj, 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 oj. Chyba lepszy taki jeden cios niż te trzy mniejsze. Czy to coś się dzieje? A nie, bo to pewnie będzie miał jakąś fazę ataku. Dając życie. O! O, fest! Ale motyw. Nice. Okej. O, zdrowie mnie, zdrówko! Dobra. Okej, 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 nie chciałem tu przyjść, nie chciałem tu przyjść. Dobra, wracamy. O kurde. O kurde! O kurde, co się dzieje? Planty rosną.
Co, mam teraz wszystkie wyrżnąć, czy po prostu przeżyć? O, no, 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 nie, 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 ty tam se wiesz, jakieś gastro problemy sobie tam trzymaj w brzuszku, nie musisz mnie tutaj nimi obarczać. Spoko. Maski pościna... O kurde. Dobra. Dobra. A nie zabijasz tych kwiatków, czemu? Widocznie... O kurde, widocznie nie masz Friendly Fire'a. Uff, shit, jeszcze więcej. Mhm. Dobra, dobra. Jak wyrósł mi tu skubany. Shit. Okej. Za daleko? Nie, dobrze trafiłem. O kurde. Dobra, ale ich wykiwałem. Ha! Nice. Dobra. Mhm. Więcej! Więcej kwiatków, więcej! Fuck! O fuck! Dobra, tam się nie da chować pod pachami. Mm, no can do. Dobra, na pewno się nie da. Dobra. Zrobiłem sobie H P też trochę. Czemu mam być gorszy? O! O! Zdotyka. Ostro. Ostro jest, ostro, fajnie. Shit! O Jezus, odrosło! Nie!
Þér hefur mistekist að ávinna þér hylli goðanna.
Ale wam zaimponowała ta gra. Ale fest! Bardzo mi się podoba oprawa tutaj. Muzyczka korespondująca z nadaniem e, odpowiedniego wymiaru walkom, które staczamy. To jest fest spoko. Takie wrażenie jest konkretne tego bossa. To, to jakiś tam bossik. Dobranoc, Wen. To co? Jeszcze raz go, nie? Spróbujemy. A co? <laughs> Let's go. Ale fa fajnie, fajnie. Podobało mi się. Podobała mi się realizacja tej walki. To było fajne. Idziemy. Dobra, wiemy, znamy chyba już trzy fazy ataku. Nie wiem, czy ma cztery. Dobra, czekajcie, bo coś wibrował telefon wcześniej, zerknąłem. Okej, idziemy.
<laughs> Ja już podbiegam. Już jej nie niosłem kwiaty z welonem. Okej. Tyle, ile mogę, to oram. Już nie mogę, już nie mogę, już się chowam, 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 chowam się. No i dostałem. Dobra. Ale miał nietęgą minę. Okej. Dobra, poczekam. O, złapaj mnie! Kurczaki. Oj, wracamy. Wracamy. Oj, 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 oj. Dobra. Jest trochę dość specyficzne sterowanie tutaj. Ze względu chyba na wagę naszej bohaterki. Ona jest taka... Ona jest trochę taka, wiecie, nie jest taka responsywna, że można kręcić nią kółeczka do tańca i przytulańca, tylko ona ma takie właśnie, jest taka bardziej w ziemi stoi. To na przykład widać przy wyprowadzaniu ciosów, że ona stoi w miejscu z tym aksem. Tak jakby, wiecie, miał ten aks swój ciężar i trochę mi się ciężko tutaj przyzwyczaić do tego, że ona właśnie ma takie slowdowny trochę. Jezusie, co ona tu robi ze mną? Schowałem się jej w wałeczek. Ale tu podejrzewam, że już nie jestem tu bezpieczny. Nie, nie jestem. O Chryste. O kurde, patrzcie, widzieliście to? Jaki fuks w ogóle. Jedziesz tam, jedziesz, o kurwa, wpadłem w te kwiatki. No tu ważne jest, żeby sobie zrobić ucieczkę. Kurde, nie tu. Nie tu, ale mnie cofnęło, ale mnie cofnęło. Jo! Tak!
Þú hefur áunnið þér hylli goðanna.
Ég heiti Þóra og ég var fædd til að berjast. Níu stormasömum nóttum eftir fæðingu mína nefndi faðir minn mig eftir þrumuguðinum. Faðir minn var höfðingi þorpsins. Ásamt bróður mínum og áhöfn þeirra sigldi hann um höfin á stærðarinnar langskipi og ávann sér bæði ríkidæmi og vegsæmd. Mér var kennt að berjast á unga aldri. Viska móður minnar, hugrekki föður míns og sögurnar af goðunum veittu mér innblástur til að verða hinn fullkomni bardagamaður. Þegar ég hafði aldur til, gaf faðir minn mér mína ástkæru exi og hleypti mér um borð í langskip sitt.
Okej. Okay. <laughs> Fest. Fest w ogóle jakieś randomowe zdarzenia. <laughs> Pomyśleć, że unikałem trochę tej gry przez to właśnie, jak ta beta trochę tak kiepsko wypada, ale beta była taka mniej ograna, więc, więc wiecie, żeśmy trochę, trochę unikałem tego żeton. Chyba wydaje mi się, że niesłusznie, bo widzę, że, że wam się spodobało. Zobaczymy, co tam czai się jeszcze, myślę, co? Czekajcie, przedzielę sobie tylko pliczek tutaj, nagrywania. <laughs> Momento. Bo tam jest winda. Dobra, ale jestem fest wielkim fungusem. Ja, fiu. Dobra, łączcie się tu. O, winda mi uciekła. Dobra, wracaj tam. Wracaj tam, cząstko mnie, zostawię cię tutaj. Mam nadzieję, że się nie gniewasz.